Systematyczne i rutynowe przeglądy podzespołów kombajnu Case IH Axial Flow zgodnie z instrukcją obsługi są prostymi czynnościami, ale mają decydujący wpływ na żywotność i bezawaryjność całego kombajnu. Dostęp do filtrów, wskaźników i wzierników poziomu płynów eksploatacyjnych w Axial Flow jest bardzo łatwy, co w znaczący sposób skraca czas potrzebny na okresowy przegląd całej maszyny. Istotne jest, aby wszystkie czynności kontroli poziomu, uzupełniania lub wymiany olejów hydraulicznych, przekładniowych, silnikowych oraz płynu chłodniczego były robione zgodnie z interwałami serwisowymi podanymi w instrukcji obsługi, która w szczegółowy sposób opisuje nie tylko, w jakich podzespołach należy sprawdzać lub wymieniać olej, ale także jak to zrobić. Jednym z istotnych elementów okresowej obsługi jest sprawdzenie poziomu oleju w silniku. Poziom ten należy sprawdzać po zaparkowaniu kombajnu na płaskim poziomem podłożu i odczekaniu co najmniej 5 minut od wyłączenia silnika. Po wyjęciu prętowego wskaźnika poziomu należy go wytrzeć do czysta, po czym ponownie włożyć do oporu. Po ponownym wyciągnięciu wskaźnika można dokonać odczytu poziomu oleju. Identyczny sposób kontroli poziomu oleju stosowany jest dla przekładni rotora, przekładni głównej. W kombajnie Case IH Axial Flow występują także innego typu elementy, dzięki którym bezinwazyjnie i w szybki sposób można sprawdzić poziom danego płynu. Wzierniki. Służą do kontroli poziomu oleju w przekładniach planetarnych, przekładni przenośnika pochyłego, przekładni napędowej. We wziernik wyposażony jest także zbiornik oleju hydraulicznego, zlokalizowany na tylnym pomoście. Przed przystąpieniem do kontroli sprawdzić, czy wszystkie siłowniki są całkowicie wsunięte. Nie zapominajmy także o rutynowym sprawdzaniu poziomu płynu chłodzącego w silniku i jego ewentualnym uzupełnieniu. Należy pamiętać o regularnym sprawdzaniu stanu i czyszczeniu filtrów powietrza. Wymienia się go po 3 czyszczeniach lub po roku użytkowania, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. Filtr kabinowy oraz filtr recyrkulacji. W warunkach dużego zapylenia czynność ta zalecana jest w obsłudze codziennej. Stosowanie oryginalnych części zamiennych i rekomendowanych materiałów eksploatacyjnych, dostępnych wyłącznie u autoryzowanych dealerów marki Case IH, zapewni długą i bezawaryjną pracę kombajnu Axial Flow. Wszystkie materiały eksploatacyjne Case IH są opracowane tak, aby zapewnić maksymalną wydajność kombajnów nawet w najcięższych warunkach. Przed rozpoczęciem każdych żniw warto udać się do autoryzowanego dealera Case IH w celu przygotowania kombajnu Axial Flow do pracy.